Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dziś przepiękna pogoda. Czytałem sobie komentarze i ktoś zapytał, dlaczego język angielski jest nielogiczny. To znaczy, dlaczego ból głowy jest policzalny, czyli a headache, a ból zęba niepoliczalny, czyli toothache. Rzeczywiście można im tu zarzucić brak logiki, ale tylko brytyjskim. Tu trzeba przyznać, że Amerykanie znowu chyba mają rację. To znaczy mają rację. No, albo mówimy tak, albo mówimy tak. I Amerykanie właśnie tak mówią. Wszystko jest policzalne i koniec. Natomiast dla Brytyjczyków właśnie ból głowy jest policzalny, a ból zęba niepoliczalny. Czyli jeśli boli nas głowa, Brytyjczyk powie I've got a headache i Amerykanin też doda e, no bo oni wszędzie dają e jako przy tych bólach, gdzie jest końcówka ache. Z tym, że Amerykanin nie powie I've got, tylko I have, czyli I have a headache. Natomiast jeśli to będzie ból zęba, no to Brytyjczyk już powie w wersji niepoliczalnej, czyli I've got toothache. Natomiast Amerykanin w wersji policzalnej, czyli I have a toothache. No i podobny problem będzie też z tymi innymi bólami, gdzie można dołożyć końcówkę ache, czyli na przykład ból ucha. Po brytyjsku to jest earache, a po amerykańsku to jest an earache, czyli policzalny. Ból brzucha stomach ache, a po amerykańsku a stomach ache. Czy też ból pleców, po brytyjsku backache, a po amerykańsku a backache. Czyli jeśli boli nas ucho, Brytyjczyk powie I've got earache bez e, a Amerykanin powie I have an earache. Dzięki, trzymajcie się.